Mam nadzieję, że nie tylko mnie to przyszło do głowy i że jestem tylko wyrazicielem jakiejś powszechniejszej myśli, ale ktoś jej wyrazicielem musi być, więc jestem ja. Mam nadzieję, że maszyna wiercąca, autobusy wokół parku i inne okrzyki nie przeszkadzają w nagraniu. Już sprawdzałem, że raczej nie powinny przeszkadzać. O co mi chodzi? Ta wspólna myśl, na razie na pewno moja, to list otwarty do polskich decydentów, który podpisaliby jak najliczniejsi Polacy, biali, czarni, czerwoni, zieloni, niebiescy. Ja go redaguję, ale oczywiście jako wersję roboczą z prośbą o poprawki. O poprawki z zachowaniem zwięzłości, i tak już jej jest mało u mnie, i koncentracji na jednej sprawie, na ponownym lockdownie, którego nie chcemy. Ciekawe cytaty potwierdzające to zagrożenie byłyby mile widziane. I mam pytanie, jakimi metodami Państwa zdaniem najlepiej zbierać podpisy? Jaką drogą dostarczyć do decydentów ten list otwarty? Treść jego jest, zapewne kiedy to wrzucam już do internetu, to już pewnie jest gotowa na moim Facebooku, na profilu i na stronie, bo mam i profil, i stronę Marcin Masny. Czytam tekst. List otwarty. Adresaci: pan Jarosław Kaczyński, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Pan Mateusz Morawiecki, prezes Rady Ministrów. Szanowni panowie, niebawem może pojawić się presja, abyście panowie poddali Polskę ponownemu zamknięciu zwanemu lockdownem precz komarze. Żądamy od panów, abyście tej presji nie ulegali. Żądamy. Lockdown zarządzony w Polsce ostatniej wiosny był słabo uzasadniony. Szczyt zakażeń koronawirusem SARS-CoV-2 w naszej części świata nastąpił w marcu, a fala wzmożonej śmiertelności, zbliżona do innych epidemii wirusowych w ubiegłych sezonach, przemknęła w kwietniu przez niektóre regiony Europy wyłącznie w grupach najwyższego ryzyka. Wszelkie ograniczenia i obostrzenia począwszy od kwietnia mijały się z celem i nadal się z celem mijają. 10 lipca doradca prezydentów Francji, bardzo wpływowy Jacques Attali, premierowi Francji twierdzącemu, że ponowny lockdown jest wykluczony, udzielił reprymendy w wywiadzie dla gazety L'Echo, twierdząc, że grozi nam konieczność ponownej strasznej decyzji o zamknięciu generalnym. Tymczasem na świecie wprowadza się regionalne i lokalne lockdowny. W Niemczech nie ustają ostrzeżenia o przyszłym turbo-lockdownie.
To, co nazywa się błędnie drugą falą epidemii, to pomieszanie pojęć. Epidemia to występowanie w określonym czasie i na określonym terenie przypadków zachorowań lub innych zjawisk związanych ze zdrowiem w liczbie większej niż oczekiwana. Taka epidemia miała miejsce ostatniej wiosny i już minęła. Wirusy mutują. Jeśli będziemy usilnie szukać koronawirusa, znajdziemy go oczywiście najbliższej jesieni, tak jak każdej poprzedniej jesieni. Nie będzie to jednak ten sam wirus i nie będzie to już ta sama epidemia. Jeśli pojawi się sztucznie lub naturalnie zmutowany wirus wywołujący wzmożoną śmiertelność, uzasadnione będą takie środki zaradcze, jakie podejmuje się w każdym groźniejszym niż przeciętny sezonie grypowym. Oczywiście chodzi o grypę i inne grypopodobne infekcje. Lockdown nie zmniejszy śmiertelności, będzie zaś ciosem dla gospodarki, finansów państwa, życia społecznego, a także dla systemu ochrony zdrowia. Może też okazać się katastrofą dla siły politycznej niemal niepodzielnie dziś rządzącej Polską. Ponadto żądamy uchylenia przepisów o stanie epidemii, które należą do zakresu stanów nadzwyczajnych wymienionych w Konstytucji RP. Wszelką dokumentację organizatorzy niniejszej akcji dostarczą na żądanie. A z poważaniem i tak dalej, albo i nie tak dalej. Oczywiście wszelkie uwagi, nie tylko poprawki, bo może są jakieś ogólniejsze uwagi, będę uwzględniał i będę znowu rozsyłał wszystkim chętnym do dalszej pracy nad tym tekstem, ażebyśmy go wspólnie wypracowali. Ja Państwu dziękuję, a wracam akurat z apteki, więc pora do domu. Dziękuję bardzo.